Cześć, witamy na kanale MakeupTV, ja jestem Dorota.
A ja jestem Liwia. Dzisiaj powiemy Wam, jak sprawić, żeby Wasze kręcone włosy były piękne i lśniące. Oglądajcie! Jakie masz triki i co robisz, żeby Twoje włosy rzeczywiście, rzeczywiście były fajne i kręcące i piękne?
Ja w ogóle zaznaczę, że my mamy y, obie, powiedzmy, jesteśmy doskonałym przykładem na to, bo Ty masz bardzo kręcone włosy, a ja z kolei nie mam takich bardzo kręconych włosów, ale ja mam problem, z którym Ty pewnie też się zmagasz, czyli takie puszenie się. Ja mam włosy falujące, mam takie, widzisz, jak widzisz, beach waves lekkie, kiedy ich nie, nie rozprostuję, ani ich nie zakręcę.
Tak. Mhm. Mhm.
Mam takie coś pomiędzy.
Mhm.
Dlatego myślę, że każda z nas ma właśnie jakieś triki. Może zacznijsz od swojego.
Moim trikiem, żeby te fale były w miarę ładne i żeby fajnie mi się to wszystko kręciło, dokładnie, a nie żeby były puchem, no to przede wszystkim jest taka regularna pielęgnacja i tutaj mam na myśli między innymi też olejo-, olejowanie włosów, czyli żeby nakładać jakieś olejki, czy jakieś na przykład też maski na, na całą noc lub nawet i dłużej.
Ujarzmione. Mhm.
I żeby te włosy miały się kiedy napić, żeby kiedy mia-, miały się kiedy odżywić, ponieważ wtedy będą fajne, właśnie będą się ładnie kręcić, ponieważ kiedy macie kręcone włosy, nie do końca o nie dbacie, to niestety one się będą puszyć, czy tego chcecie, czy nie. Więc wydaje mi się, że na pewno olejowanie, no i oczywiście nie rozczesujcie ich na sucho, bo wtedy rozczesujecie wszystkie kręciołki, które macie.
Tak. Ja szczerze mówiąc olejowania nigdy nie stosowałam, no bo też szczerze mówiąc boję się trochę przetłuszczenia, nie? Jakiegoś takiego nadmiernego.
Okej. Mhm.
Natomiast to, co ja zawsze po prostu bez czego absolutnie nie ma u mnie, wiesz, mycia głowy, potem suszenia, to wtarcie w końcówki jakiegoś olejku lub serum.
No tak.
A używasz jakichś sprayów takich do stylizacji?
Em, wiesz co, z racji tego, że no jak wiadomo, te włosy są bardzo poro-, porowate, więc one są matowe po prostu. Używam takich sprayów, które gdzieś tam będą mi te włosy sztucznie nabłyszczać, ale przy okazji i odżywiać.
Mhm.
Więc właśnie spray, dokładnie ten, który trzymasz.
To proszę bardzo, mam tu coś dla Ciebie.
<laughs> E, ten spray właśnie świetnie się do tego nadaje, bo on daje taki fajny, niewymuszony blask włosów. Te włosy nie wyglądają na tłuste, one w ogóle też nie są przetłuszczone od tego, absolutnie. Ale to też pomaga przy stylizacji też na właśnie wilgotne włosy. Nakładam ten spray, zawsze no, psikuję włosy.
Mhm.
Em, i później jak suszę dyfuzorem, e, to te włosy w ogóle mają taką fajną objętość i widzę rzeczywiście różnicę przy użyciu tego, em, a jak tego nie używam, bo wtedy mam takie bardziej matowe włosy, one nie wyglądają tak do końca fajnie.
To ja z kolei mam tutaj drugi spray do prostowania. Nie wiem, czy, czy, czy Ty też takiego używasz.
Mhm. Używam, ale rzadko.
Ja, no właśnie chciałam Cię zapytać, czy prostujesz włosy? Czy bardziej pielęgnujesz te swoje naturalne, śliczne loki?
E, staram się... Dzięki. Staram się raczej...
Powiedziałam Ci komplement, to dziękuj.
<laughs> Staram się raczej ich nie prostować, bo lubię po prostu mieć loki, ale czasami są takie dni, że po prostu już mówię, nie no, nic z nimi nie zrobię, bo się tak spuszyły.
Mhm.
że to jest koniec i po prostu wtedy je prostuję i wtedy rzeczywiście muszę tego użyć, czyli sprayu prostującego, bo inaczej za dosłownie dwie godziny będę miała znowu takie dziwnie pofalowane i to wtedy nie wygląda fajnie.
Mhm. I ja właśnie dlatego, że mam takie, wiesz, coś pomiędzy, ani, ani to proste, ani to yy, kręcone, yy, dlatego muszę wybrać zawsze którąś z opcji. Albo włosy yy, podkręcam lokówką, albo prostuję.
No tak.
I właśnie przy prostowaniu szczególnie yy, ważne jest, żebym miała taki spray yy, po prostu na wyposażeniu. Jeszcze ten spray ma dodatkowo, jest wzbogacony keratyną, dlatego te włosy zachowują swoją elastyczność i to jest, to jest niezastąpione.
I się nie psują podczas prostowania.
Dokładnie.
Też tak a propos właśnie już tej całej, całej stylizacji, fajne są też takie szczotki. Tutaj jest szczotka, jak widzicie, trochę dziwna, trochę inna, bo ona też ma w sobie naturalne włosie, więc ona też oprócz tego, że Wam wyczesze wszystkie kołtuny, e, to dodatkowo też jakby fajnie te włosy wygładzi, przez to, że tutaj nie ma tych jakby szpikulców, e, ale dodatkowo jest już te, też to włosie, które fajnie to wszystko tak ujarzmia.
Mhm. Mhm. I one są takie mięciutkie te włosy. Nie wiem jak ty, ty pewnie na sucho nie czeszesz generalnie.
Tak. Absolutnie.
No właśnie.
Nigdy.
A ja przeczesuję i przez to, że mam taką właśnie miękką tą szczotkę, to one są potem, widzisz, się robią takie, takie miękkie te fale.
Nie.
Ty, ja podejrzewam, że miałabyś po prostu pudelka, a, a mi się robią, wiesz, takie Hollywood waves potem.
No. Okej.
Jak dobrze mam podkręcone.
O, okej.
<laughs>
Fajnie. Jak niestety widać, ta stylizacja naszych włosów zajmuje bardzo dużo czasu, więc no tutaj przyda się coś, co nam ten czas skróci. Więc tutaj jest taki fajny szampon z odżywką, dwa w jednym, więc już potem nie trzeba używać takiej klasycznej odżywki. Um, I też on bardzo ładnie nabłyszcza włosy i je nawilża, więc to jest, no tak jak mówię, znowu ogromny plus. I dodatkowo ja polecam tą, ten szampon, odżywkę nakładać i zostawić na jakieś pięć do dziesięciu minut, żeby po pierwsze skóra głowy nam się lepiej oczyściła, a po drugie, żeby te wszystkie fajne i bogate em, składniki bardzo głęboko nam się we włosy.
Mhm. Miały czas się wchłonąć po prostu, dokładnie.
Dokładnie tak.
I to jest pierwszy krok, ten szampon. I drugim krokiem dobrze, żeby była ta odżywka bez spłukiwania. Ona dodatkowo ułatwia rozczesywanie, co w przypadku naszych włosów to jest po prostu podstawa, bo naprawdę można się mocno zmęczyć.
Konieczność.
Ja nie wiem, ile to Tobie zajmuje, ale mnie zdecydowanie za długo zajmuje rozczesywanie moich włosów. Nawet na mokro, bo ja owszem rozczesuję je też na sucho, natomiast bez odpowiedniej odżywki, która ułatwia to rozczesywanie, to jest koszmar.
Tak. Tak, z godzina, nie? Stania w łazience.
<laughs>
A już w ogóle nie mówiąc o tym bólu strasznym, więc ta odżywka pomaga uniknąć tego bólu.
No. No i też ratujemy trochę swoje włosy, bo się nie łamią przy tym rozczesywaniu.
Dokładnie. No i trzecim krokiem do pielęgnacji włosów jest serum na zniszczone końcówki.
Takie serum, jak tutaj mamy do suchych końcówek, się do tego nada idealnie. Ja nawet sobie teraz zobaczę, jaką ono ma konsystencję.
I, i zapach, bardzo ładny zapach. I słuchaj, ja nawet sobie je teraz trochę wetrę w końcówki. Ja najczęściej robię to zaraz po myciu.
Mhm.
Znaczy umyję, wysuszę ręcznikiem włosy i jeszcze przed suszeniem suszarką wcieram sobie takie, takie serum. Natomiast jeśli już wysuszę włosy i widzę, że one nadal nie są takie, jakbym chciała, te końcówki nie są takie błyszczące, nadal widać tą taką porowatość tych włosów, to sobie jeszcze kolejną taką porcyjkę.
Drugi raz.
Natomiast ważne jest, żeby nie przesadzić z tym.
Tak, bo wtedy będą, będą za bardzo.
I absolutnie tylko na końcówki, nigdy gdzieś tu od nasady tego trzeba unikać.
Tak, ale powiem Ci, że widać różnicę, w sensie jak tutaj nie masz tego olejku, a tutaj masz, znaczy serum, e, to tutaj rzeczywiście te końcówki są fajne.
Mhm. Tak. I one od razu są takie bardziej podkreślone i od razu ten skręt też jest gdzieś tam uwidatniony.
Tak, tak, tak. To u mnie też taka rada, jeżeli macie bardziej kręcone włosy, właśnie nie, nie że takie stricte fale, to po prostu jakby zgniatajcie włosy, a nie, że gdzieś tam, nie wiem, je rozprostowujecie, bo wtedy to też Wam podkreśli fajnie skręt, e, a nie rozprostuje i spuszy.
Mhm. I to by było na tyle, jeśli chodzi o nasze tipy dla Was dotyczące pielęgnacji kręconych włosów. Jesteśmy bardzo ciekawe Waszych metod, więc napiszcie o nich koniecznie w komentarzach. No i subskrybujcie nasz kanał.
I wpadajcie na I G T V Avon Polska, gdzie będzie backstage z tego odcinka.
Jak zawsze.
Do zobaczenia!